Witam, dziękuję za przybycie. A dzisiaj trochę w nerwach, elokwentnie ubrany, wrócił z imprezy, która jest bardzo ważną częścią tego otóż odcinka pod tytułem Nie ufaj kurwom. I nie, nie mam na celu tutaj obrażać znajomej, u której byłem na urodzinach, tylko u osoby, bardziej do osoby, ma być ta obelka, która znalazła moją kartę i poszła od razu do Alkoholi dwadzieścia cztery i Społem. Jak to wyglądało? Otóż tłumaczę. Idę sobie, oczywiście z piccolo bezalkoholowym, więc muszę telefon mieć w kieszeniach. W kieszeni. W drugiej mam kartę kredytową, gdyby nie starczyło na coś pieniędzy. I co się stało? Okazało się dopiero po dwóch godzinach, że mi gdzieś wypadła. Dowiedziałem się o tym tak naprawdę dokładnie wcześniej, ale myślałem, że na przykład zostawiłem przez przypadek u koleżanki, bo brałem. Się nawet upewniałem. I co się okazało? Siedzimy sobie na, pi- na pizzy w pizzerni i nagle dostaję powiadomienie od mBanku, że płatność została odrzucona. Ale takie kurwa myślę, ty, ale ja nic nie płaciłem. No to biorę ten telefon, sprawdzam. I oczywiście dwie płatności wykonane wcześniej. Mianowicie Alkohole dwadzieścia cztery trzydzieści dziewięć złotych osiemdziesiąt siedem groszy i Społem to było jakieś dziesięć minut później transakcja wykonana na dokładnie taką samą sumę. Transakcja została zablokowana przez to, że limity mam ustawione bardzo niskie, a następna wartość, e, pieniężna, którą chciał wydać moją kartą zbliżeniowo, była trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt siedem. Tak bardzo dziwne grosze, zauważyłem to. I od razu poszedłem zablokować kartę. No i się udało. Kurwa już nic nie wypłaci. Pozostało mi tylko już, no co zrobić? <laughs> No, wypłacić wszystkie pieniądze na konto rodziców, założyć nową kartę, no i po prostu znowu przelać, ale odpowiem wam jedną rzecz. Nie bądźcie kurwami, zachowujcie się jak prawdziwy obywatel. Co z tego, że jest chujowo w państwie, przynajmniej nie utrudniajcie życia innym. Nie kradnijcie. Żyjcie tak, jak możecie żyć, nie utrudniając innym życia. Dziękuję za wysłuchanie. Do zobaczenia. Cześć.